Siema, tutaj ponownie ja, Radojones. Tak naprawdę recenzja i Gambita, i Rifta na kanale już są. Tutaj gdzieś na ekranie wyświetlają się właśnie miniaturki. W opisie będzie też link w opisie, może będą tutaj w karcie jakieś filmiki. Yy, właśnie jeśli chodzi o recenzję tych sprzętów, ale dzisiaj sobie porównamy te dwa sprzęty, ponieważ myszka Savio Gambit, no normalnie, jak kiedyś tam ją dostałem, jak wiecie, z konkursu Różkę, no ona kosztowała tak z dziewięćdziesiąt złotych. Natomiast Savio Rift jakoś ze sto pięćdziesiąt złotych, coś takiego, czy nawet sto sześćdziesiąt. Te ceny się zmieniają, aktualnie są niższe niż kiedyś, co ciekawe. No i są troszeczkę inne te ceny, ale tak czy siak różnice są mniej więcej podobne. Dalej do Rifta trzeba dopłacić kilkadziesiąt złotych. Więc czy warto? Zapraszam do oglądania. Więc może przejdźmy do opakowania, nie do samych w sobie myszek. E, więc może zacznijmy od Gambita, ponieważ tutaj sprawa wygląda standardowo. Więc tutaj się otwiera i proszę bardzo, no myszka jest, tam mi były wymienne ślizgacze, jakaś tam instrukcja i tak dalej. Raczej biedne wyposażenie, ale tam ja nic nie oczekiwałem poza myszką, bo to myszka najważniejsza. Natomiast w przypadku Rifta sprawa wygląda trochę fajniej, bo to się wysuwa w bok. I gdy wysunąłem to w bok, to mam taki oto kartonik, który fajnie się prezentuje. Otwieram go. I proszę bardzo. Tutaj gdzieś była myszka, a tutaj jakieś dodatkowe akcesoria. Pozwólcie, że ja to wyjmę. No i oczywiście wymienne ślizgacze, w tamtej myszce też były. Górny oraz dolny ślizgacz i jeszcze ślizgacz wokół sensora. I takie coś, co się podpina do kabla, to na bezprzewodowe połączenie, to wtedy tam po prostu jest mniejsze opóźnienie niż na Dynksa. Dostarczany jest w bardzo ciekawy sposób, ponieważ ten oto Dynks, który w tym momencie widzicie na ekranie, niestety nie jest on tutaj oznaczony na przykład Rift, Savio czy coś takiego. On jest tak wsadzony w tej myszce, ponieważ to się trzyma na max, normalnie się trzyma. Ja jak tę myszkę transportuję, tak najbardziej mi ani razu tu nie wypadło. Tutaj sobie paznokciem trochę wyjmuję, bo to ma tutaj taką fakturę, więc łatwo to paznokciem po prostu wyjąć. No i proszę bardzo, takie coś jest. Oczywiście też przewód, <clears throat> który jest bardzo przyjemny. Taki elastyczny, sznurówkowy paracord, dokładnie ten sam, który jest w Gambicie. Tylko że wiadomo, Rift jest myszką bezprzewodową, a Gambit przewodową, więc Riftem mogę i na tym kablu grać, i bez tego kabelka. Więc ja już to pudełko ogarniam. Natomiast przechodząc do najważniejszego aspektu tych myszek, oczywiście chodzi tutaj o kształt. Jeśli chodzi o obie myszki, one są podobne pod względem wymiaru, ponieważ Rift na tutaj długość ma sto dwadzieścia dwa milimetry, tutaj na szerokość sześćdziesiąt cztery milimetry.
i na wysokość trzydzieści osiem milimetrów. Myszka waży siedemdziesiąt sześć gramów. Też warto zaznaczyć, że ta myszka jednak gdzieś tu ma tą baterię schowaną. Oczywiście ta myszkę się ładuje, nie wymieniasz się w baterię. Po prostu chodzi mi o akumulator, o takie słowo bardziej tutaj się przyda. No więc, y, no troszeczkę więcej przez to waży ta myszka. W przypadku Gambita długość to sto dwadzieścia cztery milimetry, szerokość sześćdziesiąt dwa przecinek dziewięć i wysokość czterdzieści i pół. Masa to osiemdziesiąt cztery gramy, czyli ta myszka jest cięższa tak naprawdę o jakieś osiem gramów. Różnica raczej niezauważalna. Jedyne, co można odczuć, to jednak przewód, ale przewód, tak jak mówiłem, sznurówkowy paracord, więc też nie jest wcale, wcale naprawdę pod tym względem źle. E, więc Rift to jest myszka krótsza, natomiast szersza i niższa. Także tak mniej więcej te myszki prezentują się wymiarowo. Kształtowo, mm, jakby to powiedzieć, Gambit jest czymś takim jak Logitech G Pro. Też występuje Gambit w drugiej wersji, on się nazywa Hex-R. Dokładnie to jest myszka performowana, dziurowana, troszeczkę lżejsza, dalej ciężka jak na tego typu myszki, ale kształt to tak jak mówię, Logitech G Pro po prostu. No szczerze. Tutaj to wszystko jest takie płaskie. Myszka naprawdę fajnie leży w dłoni. Grałem nią jakoś prawie rok i jak najbardziej żadnych dyskomfortów nie miałem. W przypadku Rifta, e, tutaj wypada to troszeczkę inaczej, tak? Myszka tutaj z boków widać, że ona nie jest taka totalnie płaska jak Gambit i moim zdaniem ta myszka leży mimo wszystko lepiej i korzystało mi się z Rifta lepiej. Używam go, z, korzystam z niego ponad rok i nie mam nawet myśli, żeby go wymienić. To jest naprawdę myszka, która dalej się sprawuje i nie będę jej na pewno jeszcze wymieniać. Oczywiście też warto spojrzeć na spód obu myszek. Więc tutaj jest też to, że ta myszka jest trochę lżejsza, odkryte tym. Tutaj przez te podświetlenie, do którego później przejdziemy, widać, że tu są dziurki, prawda? Dziury są jak najbardziej widoczne. No i co? Widać też, jeśli chodzi o ślizgacze, różnicę. Gambit posiada cztery naprawdę małej powierzchni ślizgacze. Natomiast Rift ma dwa o takiej trochę większej powierzchni, ale jeszcze jest trzeci ślizgacz wokół sensora. Tutaj myślę, że chyba mimo wszystko Rift wygrywa. Oczywiście pod tymi myszkami też znajdują się bardzo ciekawe rzeczy, ponieważ jest tutaj przycisk Switch Modes. To nie jest rzecz, która pojawia się w każdej myszce. To po prostu, jak widzicie, zmienia podświetlenie. Poza tym tutaj jest takie coś off. Wyłączam wtedy myszkę. Tutaj po środku to jest włączona myszka z podświetleniem. Ono zaraz się włączy, włączyło się. I to na górze to jest tryb, z którego ja korzystam, czyli myszka, która działa, no ale bez podświetlenia. No wtedy ta myszka zyskuje mocno na baterii i naprawdę ta myszka tydzień czy dwa potrafi wytrzymać, więc naprawdę jest ok.
Natomiast w przypadku Gambita też jest ten przycisk, natomiast on jest troszeczkę gorzej umiejscowiony, nie wciska go się tak bardzo, bardzo fajnie. I właśnie tak będąc w sprawie przycisków, no to boczne przyciski są dwa w obu przypadkach. Te w Rifcie chodzą świetnie. Naprawdę jest fajne uczucie, natomiast te w Gambicie chodzą bardzo, bardzo słabo, tak miękko, taka guma. Nie lubię takiego wcisku po prostu, jak w klawiaturach membranowych takie uczucie. To działa po prostu beznadziejnie. Przyciski główne w obu myszkach działają ok, to są Huano Blueshello, wytrzymało się tam dwudziestu milionów kliknięć, więc to jest jak najbardziej sprawdzony dobry przełącznik. Scroll tutaj słabo ząbkuje, nie czuć za bardzo tych progów. Tu natomiast bardzo ząbkuje, to nawet słychać, że to ząbkuje, prawda? No i po prostu jest to bardzo przyjemny scroll. No i mamy w obu przypadkach przyciski od D P I. No, no moim zdaniem lepiej działa ten w tym niż w tym ogólnie. Więc pod względem przełączników, no to myślę, że tutaj Rift ma przewagę nad Gambitem. Zauważalną po prostu. Podświetlenie, o którym wcześniej mówiłem, że przejdziemy, no to tak naprawdę wypada bardzo podobnie. Jest znaczek w obu przypadkach, z dołu pasek, tylko że tutaj mamy standardowe jak w większości myszek, czyli z tyłu. Tutaj natomiast mamy z przodu. I jeszcze na to tak on jest z przodu na dłuższą odległość mimo wszystko. On jest zauważalnie dłuższy, jak widać tutaj jeszcze idzie, prawda? Więc jest on dłuższym paskiem. No i w właśnie Rifcie, czy w Gambicie mamy podświetlenie scrolla, prawda? Więc to jest spoko rzecz, natomiast w Rifcie nie ma tego podświetlenia scrolla. Szkoda, bo jednak jak tak zasłaniam dłonią, no to nie widać tego scrolla. No logo na przykład nie widać, chociaż to jest fajne w Rifcie, że te podświetlenie widać mimo wszystko, że jak gram w grę. A jak gram Gambitem, to głównie widzę tylko tego scrolla. No tutaj troszeczkę coś tam widać, ale tak czy siak, no scrolla tylko widać, a tutaj jak najbardziej ten pasek widać. Jeszcze gdyby scroll był podświetlany, to myślę, żeby było po prostu lepiej w tym przypadku. <clears throat> No i przechodząc do rzeczy ważniejszej, myślę, w obu przypadkach, bo po co się jednak kupujemy myszkę gamingową? Sensory. Także sensory. Jak one, moi drodzy, wypadają? W przypadku Savio Gambita to jest PixArt P M W trzydzieści trzy dwadzieścia siedem. Nie jest to topowy sensor, nie ma nic wspólnego z topowym sensorem, ale jest to bardzo dobry sensor, który w ogóle się nie zacina. W przypadku Rifta regres i to naprawdę bardzo duży regres, bo to jest P M W trzydzieści trzy dwadzieścia pięć. Zaraz Wam powiem, dlaczego on jest o wiele gorszy od trzydzieści trzy dwadzieścia siedem. Dalej, nie topowy tym bardziej sensor, ale dalej dobry, który w ogóle się nie tnie. W przypadku D P I, w przypadku Gambita to jest do dwunastu tysięcy, a w przypadku Rifta to jest dziesięć tysięcy. Tak czy siak to są wartości interpolowane, więc na to nawet za bardzo bym nie zwracał uwagi na to, jak tam jest po prostu zawyżone to D P I. To, to, to nie twierdzi o tym, że sensor jest lepszy, no ale jak jednak jest, jak jest dwa tysiące D P I więcej, no to Wiadomo, jest taka lampka, że to chyba troszeczkę lepsze. No i jest troszeczkę lepsze, ponieważ porównując specyfikację obu tych myszek, jak sobie przeczytamy przykładowo na pudełku tutaj, to proszę bardzo, mamy dwieście dwadzieścia I P S i poza tym trzydzieści G akceleracji. W przypadku Rifta tych I P S-ów jest sto, czyli, czyli w przypadku Gambita to jest o jakieś sto dwadzieścia procent większa wartość. No i jeśli chodzi o akcelerację dwadzieścia G, czyli tutaj o pięćdziesiąt procent lepiej. Także widać od razu tę różnicę między tymi dwoma sensorami. Zdecydowanie na korzyść Gambita. Myszki po prostu <laughs> tańszej, co jest bardzo, bardzo ciekawe. Oczywiście dokładne sensory, tam parametry L O D i inne tego typu bzdety są oczywiście w recenzji. Tutaj ja takich rzeczy nie mówię, tylko mówię wprost. Tutaj jest o wiele lepszy sensor, zdecydowanie lepszy niż w Rifcie. Także bardzo ciekawa rzecz, no bo jednak Rift to myszka droższa, tak jak mówiłem wcześniej. Przechodząc do software'ów, tutaj nie mam co za bardzo wspominać. Software'y są jak najbardziej ok, najbardziej są przejrzyste, sporo jest tam ich funkcji. No, Rift zyskuje na tym, że pokazuje, ile ma procent. Nie jest to, to prawda, dokładność co jeden procent, jak w telefonie, czy w laptopie i tak dalej. Jest to dokładność co dziesięć procent, ale dalej i tak fajnie wiedzieć, że myszka ma pięćdziesiąt procent, niż nic nie wiedzieć, prawda? Ja zazwyczaj ładuję, jak widzę, że zaczyna się świecić czerwone światełko gdzieś tutaj. Wtedy ja zawsze od razu biorę kabel i ładuję tę myszkę. To jest okolice tam trzydziestu czy tam czterdziestu procent w przypadku tej myszki. Także jak najbardziej wypada to bardzo, bardzo ciekawie. Więc podsumowując, porównałem obie te myszki i jakie są ich zalety. Czy warto jest dopłacić do Rifta? W przypadku Rifta zyskujemy moim zdaniem na zdecydowanie lepszych przełącznikach. Oczywiście główne to są te same, ale scroll, te przyciski boczne, nawet przyciski od D P I, nawet te główne uważam, że lepiej chodzą niż w Gambicie. No w Gambicie przełączniki to trochę nieporozumienie, nam tak średnio się to po prostu wszystko wciska, a w Rifcie naprawdę nie ma żadnych problemów, jak najbardziej to wszystko wciska się bardzo przyjemnie i bardzo, bardzo porządnie, więc Rift tutaj zdecydowanie wygrywa. Poza tym jest to bezprzewodowość. dwa przecinek cztery gigaherca, więc naprawdę niskie opóźnienia. Poza tym, tak jak wcześniej pokazywałem, jest ten taki metalowe coś, co jak się tam podpina do kabla, to bliżej myszki to po prostu jest, prawda? I te opóźnienia powinny być jeszcze zredukowane.
Także jak najbardziej wypada to ok. Moim zdaniem, i to jest moja subiektywna opinia, to jest ergonomia. Dla mnie wygodniej się korzysta z tej myszki. Wygląd też moim zdaniem, no. Jednak ta myszka w wersji białej prezentuje się po prostu świetnie. Jest naprawdę bardzo ładna, muszę przyznać. Natomiast wady, które są, to jest gorszy sensor oraz jednak wyższa cena. I to są właśnie zalety Gambita, czyli lepszy sensor i niższa cena. Więc y, tutaj tak nie ma, że w stu procentach totalnie nie kupuj Gambita, kupuj Rifta. Ogólnie nie są to w ogóle najlepsze myszki w swojej cenie, jak najbardziej da się znaleźć <laughs> lepsze myszki w swojej cenie. Ale dalej to są bardzo dobre wybory moim zdaniem, jak najbardziej ja polecam. Przynajmniej korzystałem z tych myszek dosyć długo i coś tam o nich wiem, prawda? Rifta używam ponad rok, bo to jest tam gdzieś od świąt dwudziestego trzeciego roku. A Gambita tam wygrałem w tym konkursie Ruszkena tam pod koniec dwudziestego drugiego, czy coś takiego. Jest jakby taki unboxing na moim kanale, więc możecie sobie sami obczaić. Także czy warto jest dopłacić do Rifta? Ja uważam, że jeśli mamy możliwość dopłacenia, no to okej. Natomiast jeśli tam będziemy kosztem gorszej klawiatury czy czegoś tam gorszego, no to myślę, że już warto zostać przy tym Gambicie. Chociaż ja tak czy siak bym wybrał Rifta, bo to jest lepsza myszka, dla mnie lepiej się z niej po prostu korzysta. No ale jednak też Gambit jest po prostu tańszy, tak? Jakby to widać, że ta myszka jest tańsza, także obie myszki mają swoje zalety, swoje wady. Więc to już twoja decyzja, drogi widzu, czy chcesz dopłacić do troszeczkę droższego modelu, który tam oferuje wiele funkcji więcej, ale ma przykładowo gorszy sensor, co jest dla mnie absurdalne. Uważam, że powinien mieć lepszy albo ten sam sensor co Gambit. No i Gambit po prostu tańsza myszka, może bardziej będzie odpowiadać kształt jednak G Pro, także jak najbardziej spoko obie są myszki. Dziękuję bardzo za oglądanie, drogi widzu, zostaw lajka, zostaw suba tam na dole wraz z dzwoneczkiem, napisz w komentarzu, co o tym sądzisz. Życzymy dnia lub nocy i to tyle. Nara.